Cześć wszystkim. Jestem dzisiaj na wykopkach z Adim i z kolegą jeszcze jednym, co nie chce być nagrywany. No to wiadomo, nie każdy chce. Adi już tam gdzieś do góry idzie, wspinamy się na górę. Zobaczymy, co wyjdzie. Ja mam pierwszy fant, zaraz nagram. No, pierwszy fancik. Cały nabój. Później je oczywiście wywalimy. Tylko tako. Do nagrania. Z pepeszki oczywiście. Teraz taka stara kula ołowiana typu, znaczy kula, pocisk typu minia, czy jak to się mówi. Paski widać, o. Teraz taki zapalnik. Aluminium już zeżarte. O, tu jakieś takie metalowe z gwintem. Nie wiem, nie znam się, co to jest. No ja na drodze teraz gaciowiec. No, piękny, srebrny strzał. <laughs> Nie, żartuję, aluminiowy. Trzy dziurki, o. Jest jakaś końcówka od, kor od kordzika.
No, podejmiesz?
Czekaj, jeszcze dalej ją wykopię, żeby nie złamać.
Super. Dobra. Dawaj. A ja mam chyba teraz coś takiego, nie wiem, czy to jest od magazynku? Z pepeszki. Nie wiem, nie znam się na tym. Tu takie widać, takie klapka odsuwana jakby na środku. I tu coś takie przymocowane. Nie mam pojęcia. <laughs> Może się mylę, może to jakaś, od jakiejś miary albo od czego, <laughs> nie wiem. Tutaj teraz w tym miejscu znalazłem parę, chyba z cztery już takie od, od akordeonu. To jest tu coś takiego, taki jakiś zawias. To może też jest od niego. I takie dziwne stopy metalu, ciężkie i dobrze przewodzące, do, dające dobry sygnał, naprawdę. Nie wiem, co to może być. Czy to jest właśnie jakaś resztka, czy on się tu spalił, czy co. Wyskoczyła moneta. Chyba jeden fenik. Jak się nie mylę. E, nie widać. Zjechane coś tu. Jakieś słońce. Dajcie słońce. O, jest, widać będzie. No, jeden fenik woj-, z wojna. Nie, chyba nie. A, nie widać, nie wiem. A nie, jakiś, jakaś, to jest cesarstwo. A, cesarstwo. Jest druga monetka. Idziemy drogą. Nie wiem, co to. Nasze współczesne. Czy co to będzie?
A nie. Yy, to będzie jeden fenik gdański. O, ale jaja. Ale super. No kurczę. Piękna sprawa. tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem. <laughs> Ale jest fant. Taki fajny widoczek. A tu Adi mówi, że idzie się wykąpać. Teraz będziemy, będziemy no, nogi moczyć.
Tak?
Bo już mamy ty, jo, mamy tyle kilometrów zrobione, <laughs> że, że się przyda.
Będziemy nogi moczyć?
Ale to fajnie wygląda, takie duże głazy. Super. Taki kurczę strumyczek.
To idziemy.
No, podsumowanie, taki bajer, akordeon.
Ty Adi, ten filmik przyszli, nie? Ten, co myśmy te pochwy wyciągali, nie? Ja nie nagrywałem go.
Tu
My go prześlij na tego, zobaczę go.
Darek znalazł, Adi. Szkoda, że nie ma tej klapki, ale w dobrym stanie. Tu jest jakiś, jakaś lampka od roweru. No ja to dzisiaj miałem dzień taki o popeszki, nie? Po prostu.
Nowy ten.
No. Tu od pepechy, tu jakiś zapalnik do wywalenia, o takie różne graty.
Kurwa, tutaj tu jest spokój, nie? Tego.
Miło, nie?
Ty na emeryturce, tak już sobie siedzisz jak kurwa gość.
Ale
Jakiś łańcuszek taki.
No to właśnie. Chociaż to zimy, zimy to...
Takie cuda.
cześć.
No i dwie monetki.
Chciałbyś pójść zimą?
Kurwa, nie wiem. Chyba nie w sumie. Ale latem to jest, to jest zajebiście, nie?
No.
Gdański Fenik tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem. O.
Spokój, cisza.
I tyle. No. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Dzięki za tysiąc subów. Adi. No, no.
Nie ma pozdrowionka.
I Darek jest. No. Trzymajcie się. Do następnego odcinka.